W pierwszych tygodniach ogłosiłem projekt ustawy o ochronie polskiej wsi i wierzę, że polski parlament tą ustawę przyjmie. To ustawa, w której zapisany jest zakaz wykupu polskiej ziemi, bo my mamy tyle Rzeczpospolitej, ile mamy ziemi. Ale moi kochani, jestem także waszym głosem na arenie międzynarodowej. Bardzo dziękuję ojcu przeorowi, że o tym wspomniał. Tak, w moich rozmowach i z prezydentem Włoch Mattarellą, i ze wspaniałą premier Włoch Giorgią Meloni mówiłem o tym, że musimy zbudować mniejszość blokującą dla umowy Unii Europejskiej z państwami Mercosur. Nie jest to w interesie polskiego rolnika, a także rolników w innych regionach Europy. Jestem waszym głosem. Moi kochani, z ludu